Przez Polskę Ludową przechodzi fala upałów. Są już pierwsze ofiary. Jedną z nich jest towarzysz redaktor Jacek Żakowski, który pod wpływem wysokiej temperatury pochwalił konwencję programową kaczystów. Co więcej, napisał, że Kaczyński chce przywrócenia merytorycznego wymiaru polityki i gdyby mu się to udało, to polska polityka stałaby się lepsza i nam wszystkim lepiej by się żyło. Takich słów nikt się nie spodziewał. Nie z ust towarzysza Żakowskiego. Na szczęście inni dziennikarze zachowali rewolucyjną czujność, dzięki czemu lud pracujący miast i WSI wie co myśleć. Sama zaś wypowiedź Żakowskiego pokazuje jasno i wyraźnie, że upały to śmiertelne zagrożenie nie tylko dla obywateli, ale i dla całej demokracji ludowej. Walka z upałem to walka o realizację podstawowego hasła partii. By żyło się lepiej. By żyło się lepiej wszystkim.